Czołem Zaworowicze. Najwyższy czas, żeby pokazać Wam nasz dom i jak on wygląda. Jest dzisiaj piękny, wspaniały wiosenny dzień. 18 stopni, słońce w pełni. Także zapraszam. Nasz taras widokowy. Tutaj na tych drzewkach zazwyczaj wieszamy sobie hamak. No i tutaj mamy jezioro. Wejdźmy do środka. A tu mamy wejście do małego pokoju. To jest pokój dwuosobowy, w którym jest dwuosobowa kanapa. Wygląda mniej więcej tak. Tutaj mamy dla Was różne gry, książki, no i filmy. Wychodząc z pokoju przez przedpokój, znajdujemy się w salonie. Tutaj również jest dwuosobowa kanapa, na której możemy spać. A tutaj mamy kominek. Przechodzimy dalej do kuchni. Oczywiście kuchnia jest w pełni wyposażona. Dalej przechodzimy do sypialni głównej. Tutaj spokojnie mogą spać tak <laughs> naprawdę trzy osoby w tym łóżku, ale z założenia jest to łóżko dwuosobowe. Oczywiście piękny widok z okna na jezioro. I tutaj mamy łazienkę. Także łazienka wygląda tak. Idziemy dalej do ogrodu. Pokażę Wam jeszcze tył domu. Tutaj jest studnia oryginalnie zachowana, z której kiedyś pobierano wodę do domu. Tak wygląda tył domu. Jest tu sporo miejsca. Można tu sobie pograć w piłkę, w badmintona. No ale można również wejść na taras.
Tutaj w lesie ukrywa się dom na drzewie, który no, kiedyś próbowaliśmy do niego wejść, ale nie jest to proste, więc może nie próbujcie raczej. <laughs> Tak prezentuje się widok z górnego tarasu. Kochani, mam nadzieję, że zobaczę Was w tym roku w Zaworach, odwiedzicie nas, no i spędzicie naprawdę błogi czas w naszym domu. Do zobaczenia!